Profesorze doktorze, dlaczego warto jest zajrzeć do galerii zdjęć gabinetu lekarskiego, do którego się udajemy?
Jest to bardzo dobre i bardzo ważne pytanie. To troszkę tak, jakbyście Państwo starali się kupić samochód, ale nigdy go nie widzieli na oczy i opierali się tylko i wyłącznie na opisie. Trzeba zobaczyć, jak pracuje dany lekarz, żebyście wiedzieli, czy styl pracy Państwu odpowiada i czy przede wszystkim chcielibyście wyglądać tak, jak wyglądają jego pacjenci z jego galerii zdjęć. I to bardzo ważne pytanie. Bardzo często występuje sytuacja, w której zdjęcia w galerii zdjęć nie są zdjęciami lekarza, są zdjęciami zaczerpniętymi z internetu. Dlatego spytajcie się Państwo, czy zdjęcia w galerii zdjęć prezentują pacjentów doktora, czy nie. Jeśli nie, opuśćcie ten gabinet. To nie jest miejsce dla Was.